Tymczasem w Absurdystanie.
Marsz, marsz, Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski.
Tymczasem w Absurdystanie 184. Opublikowany 20 lipca 2021 roku. Jeśli komuś potrzebna by była jedna scenka jak najbardziej obrazująca dzisiejszą Polskę, to proponuję obejrzeć relację z uroczystego otwarcia nowego skweru w Janowie Podlaskim. Skwer umieszczony w miejscu dawnego parku, na potrzeby jego budowy wycięto 94 ze 140 drzew, które rosły w tym miejscu, pokrywa beton. W beton wmontowana jest fontanna przedstawiająca konie arabskie w galopie. Te konie, z których Janów był znany, zanim światowej sławy stadninę o kilkusetletniej tradycji w 5 lat rozwalili zarządzający nią nominaci PiS. Obecne na otwarciu skweru wipy chroniły się przed palącym słońcem pod daszkiem stojącego na skwerze budynku, bo po wycięciu większości drzew niemożliwe jest wytrzymanie w słoneczny letni dzień na tej betonowej patelni dłużej niż chwilę. Wstęgę przeciął oczywiście ksiądz. Renowacja skweru kosztowała 4 miliony złotych, z czego 2 miliony z funduszy Unii Europejskiej. Skoro mowa o pieniądzach z Europy, zastanawiam się, czy rząd się nie brzydzi. Marszałek Sejmu Elżbieta Witek mówi, że ci, którym nie podobają się decyzje rządu, nie powinni od rządu brać pieniędzy takich jak zasiłek na dzieci czy emerytury. To jest mało honorowe, bo jakbym ja nie zgadzała się z decyzjami rządu, to bym nigdy od takiego rządu nic nie wzięła, mówiła podczas spotkania z wyborcami. Oczywiście kłamała. Kiedy była posłanką opozycji, nie miała żadnych obiekcji i pobierała należne jej pieniądze. Ale może ta zasada powinna działać także wobec Unii Europejskiej. Tu jest Polska, a nie Unia, krzyczała Witek. Czemu więc dopuszcza, aby do tej Polski napływały unijne pieniądze? Na szczęście to się już niedługo może skończyć. Jej partyjny kolega, pełniący obecnie funkcję kolegi z pracy Julii Przyłębskiej, również uważa, że do Polski żadne unijne pieniądze napływać nie powinny. Dlatego ogłosił, już zgodnie z przewidywaniami, że Polska nie musi stosować się do wyroków TSUE. Spodziewam się jednak, że jeśli UE wyciągnie z tego konsekwencje poważniejsze niż seria oburzonych tweetów, rządowa propaganda będzie oburzona obcięciem naszemu krajowi funduszy. Bo czego się spodziewać po takich cynikach bez moralności, jakich obraz maluje się z publikowanych przez hakerów e-maili ministra Dworczyka? I nawet nie mówię tu już o używaniu prywatnych e-maili do prowadzenia polityki, czy o filmikach i zdjęciach sugerujących, że posłowie partii rządzącej w życiu prywatnym dalecy są od głoszonych przez siebie katolickich wartości. Najbardziej smutne jest to, że dla nich wszystko rozbija się o to, jak mogą to wykorzystać politycznie. Nawet brutalność reżimu Łukaszenki to dla premiera Morawieckiego nie jest wielka tragedia, a polityczne złoto.
Ale czego się tu spodziewać? Oni konsekwencji swoich działań się nie boją. Podczas gdy działacze opozycji potrafią być gonieni przez pół miasta pod fałszywym pretekstem przejścia przez jezdnię w nieodpowiedni sposób, posłowie PiS przechodzą na czerwonym na oczach funkcjonariuszy i żaden z nich nie musi obawiać się interwencji. To inni mają odpowiadać za swoje czyny albo zaniechania. Jak producent Pytania na śniadanie w TVP z 12-letnim stażem, który wyleciał z pracy za to, że nie przerwał transmisji występu słowackiej piosenkarki Karin Ann, kiedy ta wyciągnęła tęczową flagę, aby zademonstrować swoją solidarność z polską społecznością LGBT. Prześladowana może się czuć także grupa aktywistek z Miłakowa, która nazywa się Wiedźmuchami. Ponieważ niekiedy występują przebrane za wiedźmy, lokalny samorząd z inspiracji radnego PiS i działacza Akcji Katolickiej postanowił przyjrzeć się sprawie. Należy sprawdzić, jak to jest robione i czy kierowniczka Domu Kultury współpracuje z proboszczem, bo te tańce, krzyki i śpiewy przywodzą na myśl kult satanistyczny. Jakby ktoś chciał zobaczyć tańce, krzyki i śpiewy przywodzące na myśl kult satanistyczny, to przykłady takowych można znaleźć na kanale Wiedźmuch na YouTubie. Podczas gdy rzekome wiedźmy znajdują się pod lupą działaczy katolickich, księża pedofile nie tylko są tolerowani, ale mogą też liczyć na wsparcie współwiernych. We Włodawie odprawiono mszę świętą w intencji księdza pedofila. Kiedy oburzony mąż jednej z jego dawnych ofiar domagał się od proboszcza wyjaśnień, usłyszał, że za przeprowadzających aborcję też się modlą, a to znacznie gorszy grzech. Ale co proboszcz mógł zrobić? Przecież jak nie będzie się modlił za księdza pedofila, to jego zwolennicy mogą udać się ze swoją modlitwą gdzie indziej. Na przykład do posłów opozycji. Jak pisał na swoim Instagramie poseł Koalicji Obywatelskiej Paweł Poncyliusz, scena z ulicy Nowego Sącza. Podchodzi człowiek, wyciąga różaniec i wzywa nas, parlamentarzystów Koalicji Obywatelskiej, do modlitwy. Pewnie myśli, że się wystraszymy, a ja przyjmuję zaproszenie, klękamy na schodach najbliższego sklepu, odmawiamy modlitwę Ojcze Nasz. Niestety, kiedy dochodzimy do fragmentu o odpuszczeniu win, ten sam pan wplata do modlitwy Platformę Obywatelską. Dalsza modlitwa nie ma już sensu, bo widać, że to przez niego przemawia zły. Gdybym nie był gotowy do modlitwy w dowolnym miejscu, to nie wiedziałbym, czyim on był wysłannikiem. Nie każdy człowiek wymachujący różańcem jest natchniony przez Stwórcę. Strzeżcie się fałszywych proroków. Polska. XXI wiek. Poseł modli się na schodkach do obuwniczego z wysłannikiem szatana. A jeśli tego wam jeszcze mało, to Rzecznik Praw Dziecka protestuje przeciwko szczepieniu małoletnich, nazywając program szczepień eksperymentem medycznym na dzieciach. Chyba żaden rząd jeszcze nie promował tak zawzięcie ciemnoty i zabobonu. A będzie jeszcze gorzej dzięki ministrowi Czarnkowi. I jeśli myślisz, że wypisanie dziecka z religii coś pomoże, to jesteś naiwny. Nowe prawo będzie wymagało, aby niechodzący na religię uczęszczali na obowiązkowe lekcje etyki. Ekipa nauczycieli rozpoczęła szkolenia na katolickich uniwersytetach.
I raczej obawiam się, że nie będzie można zapomnieć zapisać dzieci na te zajęcia. Dzieci to nie olimpijczycy, którzy zostali odesłani z Tokio do domu, jak sześcioosobowa ekipa pływaków czy kolarska mistrzyni Polski, bo jakieś leśne dziadki w sportowych organizacjach zapomniały dopełnić stosownych formalności i zapisać naszych reprezentantów na olimpiadę. Pomyślcie sobie, jak muszą czuć się ci sportowcy, którzy od kilku lat ciężko pracują, przygotowując się do tej być może najważniejszej dla nich w życiu imprezy, tylko po to, żeby w ostatniej chwili dowiedzieć się, że przez niekompetencje działaczy w ich związku sportowym obejdą się smakiem. Zapłaczcie nad nimi, tym bardziej, że was być może to też czeka. Polska od lat ciężko pracowała, aby stać się pełnoprawnym członkiem europejskiej społeczności, a nasz rząd nieudaczników i cwaniaków robi teraz wszystko, aby nas pozbawić benefitów wynikających z przynależności do tej wspólnoty. Miejmy nadzieję, że Unia Europejska tym razem nie poprzestanie na wysyłaniu oburzonych tweetów. Tekst powstał dla portalu Britske Listy. Zdjęcie, domena publiczna.